Kielce. Miasto seksu i biznesu. To tutaj mieszkają Jacek i Monika. Są razem już 7 lat, czyli 84 miesiące. Jacek od zawsze uwielbiał ptaki, dlatego chciał zostać urologiem. Niestety studia medyczne okazały się za trudne dla niego i urologię musiał zamienić na ornitologię. Czyli obserwuje ptaki, ale nie w gabinecie, tylko w parku albo w lesie. Monika słyszy wulgaryzmy kierowane w swoją stronę częściej niż polityk ogłaszający nowy podatek. A to dlatego, że pracuje w call center i sprzedaje fotowoltaikę przez telefon. Do mnie też dzwoniła. W niedzielę o 7 rano. I też ją zwyzywałem. <laughs> Ich związek z pozoru wyglądał na szczęśliwy, ale było coś, co zaczynało go psuć od środka. Czy przetrwają próbę, jaka ich czeka?
Nie, no to już jest przesada. Czy my musimy żyć jak jakieś dziady? Zupkę chińską dzielisz na dwie porcje, pogięło cię?
Nie pogięło mnie, tylko kiedyś taka zupka chińska kosztowała złotówkę, a teraz kosztuje 2 złote, więc jest chyba różnica.
Ale przecież my mamy pieniądze, obydwoje pracujemy, stać nas, żeby zjeść normalny obiad. Mamy ponad 200 tysięcy oszczędności, a żyjemy jak w średniowieczu.
No to w takim razie jak najemy się jedną zupką, to będziemy mieć 2 złote oszczędności więcej. No co w tym takiego trudnego?
Ja go nie poznaję. Kiedyś był normalny, a od jakiegoś czasu ma bzika na punkcie oszczędzania. Ostatnio mi powiedział, że gdybym umarła, to on by popełnił samobójstwo, żeby nas pochowali w jednej trumnie, żeby było taniej.
Gadała coś na mnie przed chwilą?
Nie.
Na pewno?
Na pewno.
To dobrze. A o pogrzebie nic nie mówiła?
Nie.
Dobrze.
Nie, no ja nie będę tego jadła. Idę do restauracji zjeść normalny obiad.
Proszę cię, nie rób głupot. W takiej restauracji taka zupa może kosztować nawet kilkanaście złotych. Odliczę ci to z naszego funduszu wakacyjnego.
Idź się leczyć!
O co jej chodziło z tym leczeniem? Przecież nie jestem przeziębiony. Chyba że mnie czymś zaraziła. A leki takie drogie.
Monika wyszła z mieszkania bardzo zdenerwowana. Ostatnio była tak wkurzona, kiedy obejrzała drugi film o Jezusie i okazało się, że skończył się tak samo jak ten pierwszy. Postanowiła pójść do swojej ulubionej restauracji.
Postanowiłam pójść do restauracji na normalny obiad i dobrze, że nie ma ze mną Jacka, bo znowu musiałabym się najeść wstydu, kiedy zamawiałby jedną zupę i prosił dwie łyżki. Co ty robisz?
Jak co? Kupiłem dwuwarstwowy papier toaletowy i rozdzielam go na dwie części, żeby było więcej.
Nie wierzę.
Mówię, że jesteś wierząca.
Dobra, nie chcę się z tobą gadać.
No pewnie. Portfel pusty, brzuch pełny i zadowolona.
Niedługo dupę będzie sobie podcierał gołym palcem.
Milionerka. Poszła sobie do restauracji. Ale mnie wkurzyła. Chociaż z drugiej strony Może jestem dla niej za szorstki? Wydaje mi się, że prezent poprawi jej humor. Kochanie, pamiętasz, jak mówiłaś, że nie masz cienkich rękawiczek, tylko te stare, grube?
Pamiętam, jesteś kochany.
Proszę.
To ma być żart?
No może na mróz są za cienkie, ale jak jest temperatura koło zera, to będą idealne.
Mam tego dosyć. Powiem to, co mówiłam w poprzedniej scenie. Mam dosyć. Ja już chyba nie mogę z nim być. Ten związek staje się powoli bez przyszłości.
Monika kolejny raz zdenerwowała się na Jacka. Zaczyna myśleć o odejściu od niego. Postanowiła poradzić się swojej przyjaciółki, która zna się na takich rzeczach, bo jest po 8 rozwodach. Poradziła jej, aby dała Jackowi jeszcze jedną szansę.
Co się tak dziwnie patrzysz? Łapię Wi-Fi od sąsiadów.
Posłuchaj, przemyślałam sobie pewną rzecz i to nasze życie musi się zmienić.
Słuchaj, ja też przemyślałem jedną rzecz, która rozwaliła mi głowę. Ale najpierw ty mów.
Zmieniłeś się tak bardzo, że ja już Cię nie kocham. Nie jesteś tym samym człowiekiem, którego poznałam. A Ty co przemyślałeś?
Rozkminiłem, że słowo kajak czytane od tyłu to też kajak.
Ja tu mówię o poważnych rzeczach. Albo się zmienisz, albo się rozstajemy.
Wiesz co, nie, masz rację. Przepraszam, robiłem dużo głupot ostatnio. Obiecuję ci, zmienię się.
Świetnie.
Słuchaj, Malinowscy zaprosili nas na imprezę. Idziemy?
Pewnie, ale nie pozwoliłeś mi kupić sobie sukienki. W czym pójdę?
Zamknij oczy.
Nie wierzę. Kupiłeś mi sukienkę.
Zamknij oczy. Zobacz.
Co ty robisz? Traktujesz mnie jak jakiegoś śmiecia.
Ale pięknie wyglądasz, jak Kim Kardashian.
Odchodzę od ciebie, psycholu.
Ale poczekaj, powiemy, że zaprojektował to francuski dyktator mody Jean-Pierre Firanka. Monika!
Teraz między nami to już jest prawdziwy koniec.
Nawet nie myślałem, że ten pomysł z firanką tak ją zdenerwuje. Między nami chyba naprawdę koniec.
Jacek nie dawał po sobie tego poznać, ale bardzo go poruszyło rozstanie z Moniką. Postanowił odreagować i umówił się z kumplem na piwo.
Siemano.
O, siema, kurde, z dwa miechy cię nie widziałem. Jeszcze się browara napiłem jak ludzie.
No, a ten, a kupiłeś piwa?
Ja? No przecież ty mnie zaprosiłeś, myślałem, że ty weźmiesz.
Kurde, zapomniałem. Kurczę, myślałem, że nabierze się na mój stary numer, że niby zapomniałem kupić piwa.
Nie dałem się nabrać na jego stary numer, że niby zapomniał kupić piwo.
Jacek ze swoim kolegą rozmawiali o odejściu Moniki, ale krótko, bo nie mieli piwa i rozmowa się nie kleiła. Kolega pocieszył Jacka i rozeszli się do domów. Dni mijały, a Monika nie odzywała się do Jacka. Powoli tracił nadzieję, że jeszcze będą razem. Aż tu nagle.
Wróciłaś?
Jestem załamana. Byłam u kolegi, dostałam taki telefon, że ścięło mnie z nóg.
Ten telefon za złotówkę, co reklamują w telewizji?
Nie, ojciec do mnie zadzwonił i powiedział mi taką wiadomość, że nie wierzę. Mogę wejść?
Tak, wchodź, wchodź.
Rozbierz się. A czemu byłaś tak ubrana u kolegi?
Bo ma bardzo gorąco w mieszkaniu.
Tak właśnie ludzie nie potrafią oszczędzać. Nagrzeją, a potem dziwią się, że im takie rachunki przychodzą.
Muszę ci coś powiedzieć. Mój brat jest śmiertelnie chory.
To ty masz brata?
Tak, ale nie utrzymuję z nim kontaktu od dzieciństwa.
A co takiego zrobił?
Oblał oranżadą mój paszport Polsatu.
Ja też bym się obraził. Muszę ci coś powiedzieć. Ja też mam brata.
Nigdy nie mówiłeś, że masz brata. Gdzie on jest?
Pod ziemią.
Jest górnikiem?
Na cmentarzu pod ziemią.
Czego górnicy szukają pod ziemią na cmentarzu?
On nie żyje.
A na co umarł?
Podobno przyczyną śmierci był zgon.
Ojej, umarcie na śmierć jest straszne. Pewnie kompletnie go zaskoczyłam.
Kompletnie mi zaskoczyła.
Słuchaj, mój brat potrzebuje pomocy. Jest w ciężkim stanie, leży w łóżku, ale nie ma ubezpieczenia i karetka go nie zawiezie do szpitala, oddalonego o 200 km stąd.
A czemu nie jest ubezpieczony?
Bo jest imigrantem. Uciekał przed strzelaninami, biedą i przemocą.
Boże, skąd uciekał?
Z Radomia.
Pomogę mu.
Jesteś kochany.
Jacek ucieszył się z powrotu i postanowił od razu powiedzieć o tym swojemu kumplowi i zaprosić go na piwo do swojego mieszkania.
No stary, powiem ci, że nie spodziewałem się, że kupisz te browary.
A, jakoś tak się szarpnąłem.
Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć jako twój kumpel, tak szczerze, nie? Uważam, stary, naprawdę przesadzasz z tym oszczędzaniem. Monika to jest dobra dziewczyna, stary, kup jej coś, no należy jej się.
No, to są kolejne wydatki.
Są wydatki, koszty, wydatki, koszty. Stary, można mądrze oszczędzać, nie robiąc siebie idioty. Patrz.
No jak?
A jak? Tak. Pa. Teraz masz trzy opcje, człowieku. Wbijamy na Letyshops, potem na Allegro. O, i tu znajdziemy jakiś fajny prezent dla Moniki. I najważniejsze jest to, że od 23 do 25 kwietnia będziesz miał gorący cashback, czyli powiększony potrójnie w stosunku do standardowego. No stary, cała akcja jest mega prosta. Patrz, wybieramy produkt, dodajemy, no i patrz, ile możesz zaoszczędzić.
No spoko to jest, no.
Stary, z cashbacku możesz korzystać na kilka sposobów. Możesz wejść przez aplikację mobilną, normalnie przez przeglądarkę, ewentualnie korzystając z wtyczki i co najważniejsze, dostajesz realny hajs, a nie jakieś zniżki albo, nie wiem, bony.
Kozak. Ty wiesz co, zapomniałem, muszę pomóc Monice. Daj mi godzinę, zaraz wracam.
Dobra, to sobie wezmę te browarki.
Jacek obiecał pomóc w transporcie chorego brata Moniki do szpitala, ale niestety transport profesjonalną karetką na własny koszt przekraczał kwotę 1000 złotych. Jacek pożyczył więc przyczepkę od swojego wujka za flaszkę.
Co ty zrobiłeś, idioto? To jest świnia, żebyś go na przyczepce woził?
No ale tak jest najtaniej.
Nie, to już jest definitywny koniec. Ja odchodzę. Będę teraz razem z twoim kumplem. To u niego byłam w tej seksownej bieliźnie.
Tak? Chcesz mi zrobić na złość? To ja tobie też zrobię na złość. To ja będę z twoim bratem. Będziemy parą.
Nie zrobisz tego.
Oczywiście, że zrobię.
I zrobili sobie na złość. Monika związała się z kolegą Jacka. Natomiast jeśli chodzi o Jacka, to on naprawdę związał się z jej bratem. Jacek po pewnym czasie nawet zaczął być szczęśliwy, ale nie wiemy, co sądził o tym jego partner, ponieważ z powodu choroby nie mógł mówić ani uciec.